Czole? Bitch! Co mam na czole? Co mam na czole? Co mam na czole? No cóż.
I od nowa to zaśpiewa.
Nie no kurwa, to jest ciężkie, bo on coś, czasami coś innego mówi.
No on śpiewa cały czas to samo i potem co mam na czole, bitch.
Dobra.
User in your channel started recording. User in your channel started recording.
Co mam na czole? Twoją starą mam na czole. Co mam na czole? Co mam na czole? Twoją starą. Co mam na czole? Co mam na czole? Twoją starą mam na czole, bitch! <laughs>
Ej, jedno mnie zastanawia, patrzcie, Scylla wbija level i skilluje asa naraz. Podejrzane, co?
Dlaczego?
No bo patrz, ja skilluję cały dzień, całą noc, kurwa, a on dalej jest przede mną w asie i mimo to kurwa wbija level.
Jebany wariat.
Label! Będę żygał. Electro House dwa tysiące piętnaście. Budzimy sąsiadów czy nie?
Ta, ta! Yeah. Oh yeah.
Ja to się trochę boję, ale bo psy mi wpadną znowu.
<laughs>
Ej, posłuchaj tego.
O, to jest dobre, to jest ta typiarka, co śpiewa, to jest dobre.
Four Kids Fire Gun.
No, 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 to jest dobry.
Four Kids Fire Gun. Four Kids Fire Gun. Four Kids Fire Gun. Jedziemy dalej.
Ej, no poszli, a mnie nie przerzucili, jakie chuje.
To oni jak przerzucą, to mogą dostać za logi od Arkama po dupie.
Jak Spirit jest ważniejszy od Arkama. Spirit założył ogólnie, Arkam tylko jest administratorem, który pomaga w na przykład w takich grafikach, nie grafikach, tak, debilu.
Nie. Arkam i Świrus założyli ten serwer, potem Arkam wykupił y, te od Świrusa i to jest Arkama i ten Spirit mu pomaga, a nie. Mylisz fakty. Gram od początku serwera.
Właśnie, dlaczego Świrus już nie gra?
No bo on gdzieś tam wyjechał, on swoje serwery zaczął otwierać, tu sprzedał Arkamowi swoją akcję, swój udział. To głównie Świrus wszystko robił dla serwera.
Kuk awatar, to jest pierdolona pizda, zobacz jak on, jaki ma awatar.
No wiem, niezła jest ja ci mówię, no.
Co tak on wygląda. No, jak on mi mówił, że mi obgryzie paznokcie u, u największego yy, paznokcia u stupa.
Mówię ci.
Znaczy tego.
To fajnie.
Znaczy wiesz, u największego yy, tego, palca u stopy.
<laughs> Największego paznokcia u stupa.
<laughs> Zamknij mordę, ty sfelu. <laughs> I teraz balet, wkracza Hypek, robi obrót, trzy wyskoki w górę. To jest to, proszę państwa, trzy dziesiątki, Zbigniew Wodecki, Beata Tyszkiewicz i Piotr Kaliński przechodzi dalej, to jest to! Tak, naprawdę, to było to!
User in your channel started recording.
Ja. Przepiękne.
Czekaj, Alon.
To.
Kim jest uszy? Kim jest uszy?
Kurwą!
Dobrze!
O!
Mocniej, dawaj, mocniej!
Nie, ja idę po czteropak do, do sklepu, za, wrócę za, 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 kurwa, nieważne za ile wrócę, ale wrócę! Zdejmę koszulkę i będzie pięknie. Pocałujesz mnie w suta prosto, ej, ej. Dawaj popatrz na mego lewego. Czekaj, kutasie, będziesz patrzył na mego... Na me prącie, ty szmato zajebana, dziwko pierdolona. Masz huta, ty szmato na Dragon Ballu. Wiesz co to znaczy? Że będziesz jebany. I patrz na me czoło. Widzisz te czoło wielkie? To, to znaczy, że jesteś rozjebany. Na psaki na komendzie. Ty kurwo. Ty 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 ty. Znacie to?
Troszeczkę inaczej niż
Troszeczkę inaczej niż zwykle, bo najebałem się troszeczkę inaczej niż zwykle.
Na początek rozgrzewamy dzisiaj inaczej. Doktor Kucza.
Lat and body, Arkam do góry, wstawaj dupą do góry i Mówiłeś co jak było, teraz życzowo zginął. Po co? Po co? Jebać tego lipstyka jest kurwą i giną. Po co? Po co? Lipsyk cię rozjebał na psach i jest kurwa gliną. Po co? Po co? Jebać tą kurwę, którą planowałem przez chwilą.
No tak.
No, dawaj.
Sam też zaśpiewa.
Ale pytam, zaśpiewacie?
User in your channel stopped recording.
No to poczekajcie, ja już włączam jakiś beat sto lat. Poczekajcie, czekajcie, bo mi komp- ten, tele, telewizor mi pada. Słyszycie? Bo telewizor mi się rozładowuje.
Jezu, jak
Czekaj, ja tylko podłączę telewizor do kontaktu. Zaraz wracam.
Aha, no pozdro, nice.
User in your channel is recording.
Gościu, tyle chłopa jakby w teamie grali, nie?
Chuj, ty, tyle na
Mam, ale wszyscy mają śpiewać.
No dawaj.
Bo Arkam ma za trzydzieści osiem dni urodziny.
Dobra, zaczynaj.
Dobra, poczekaj, ja, ja muszę beat włączyć.
My wjeżdżamy na beat, kurwa.
Dobra.
User disconnected from your channel.
Lat
User in your channel.
To.
Sto!
Jeszcze raz, jeszcze raz,
Ej, chcecie wejść na mojego
O myślności nigdy nie
Nigdy nie zagaśnie.
Bo
User disconnected from your channel.
Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończy wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
User disconnected from your channel.
<laughs> Ładnie śpiewa, co ty mówisz?
Zaktusiłem się.
User disconnected from your channel.